Nowa strategia rynku kapitałowego, przede wszystkim najważniejsze jest to, że powstała i ma bardzo kompleksowy charakter, dotyka bardzo wielu dziedzin istotnych dla funkcjonowania dobrego naszego rynku kapitałowego, dla dalszego rozwoju i wspierania gospodarki poprzez efektywne narzędzie finansowania przede wszystkim innowacyjnych projektów inwestycyjnych. Największym wyzwaniem będzie oczywiście implementacja, bo w każdej strategii najtrudniejsze jest jej wdrażanie, a nie tyle samo przygotowanie. Cieszę się, że jest już mianowany pełnomocnik, który będzie miał za zadanie zarządzanie procesem wdrażania tej strategii. Mam nadzieję, że przy współudziale EBOR-u, tak jak było podczas tworzenia, to na etapie implementacji również EBOR będzie wspierał sprawne wdrożenie przynajmniej tych najważniejszych postulatów, zwiększających dostępność dla przedsiębiorstw kapitału o charakterze giełdowym, zwiększającego udział finansowania z rynku kapitałowego w całości finansowania przedsiębiorstw, no i budowania ciekawych inwestycyjnych produktów dla inwestorów indywidualnych i instytucjonalnych.